A może byśmy się coś tak napili? Owszem, owszem, w każdej chwili. Całodobowy sklep monopolowy. Parking strzeżony, czynny całą dobę. Nikt ci tu nie zapierdoli.
Ech, a wy jak zwykle o piciu. A co, masz coś do tego? Nie będziesz mi rozkazywała. Siostrzyczko, zamknij ten ryj w końcu. Mary ma rację, pamiętajcie o misji. Kurwa ala a. Haha, ale się wyjebałeś. To teren prywatny, idźcie stąd albo użyję siły, dzieciaki, ale my jesteśmy z Tosu. Jakiego znowu Tosu? Trent, co ty tu robisz? Znasz ich? Tak, może ich pan wpuścić? No jasne. Witajcie, mam na imię Norman, wiem, ojciec dużo mi o panu mówił. A kim jest twój ojciec? To Tom Kormik. Co, jesteś synem Kormika? A czego chcesz? Porozmawiać z nim, a to nie przeszkadzam. Słuchaj Trent, twój ojciec nie żyje, wiem o tym, ale jak, nieważne. Chcę wiedzieć, czy masz jakieś tajne akta mojego ojca. Właściwie to, kurwa ala a.
Baptized in fire, forty to one. So silent before the storm, awaiting command. A few has been chosen to stand as one outnumbered by far. The orders from high command. Fight back all your ground! In early September it came, a war unknown to the world. No army may enter that land that is protected by Polish hand. Unless you are forty to one, your force will soon be undone. Undone. Baptized in fire, forty to one. Spirit of Spartans, death and glory. Soldiers of Poland, second to none. Wrath of the
A oto i twoje akta, dzięki. Tylko je przejrzę. To dziwne, co takiego? Ciekawe, co u mojego taty robią egipskie służby ochrony. Dowiemy się tego, tylko kiedy tam polecimy. No to w drogę. Dziękuję za wszystko. Nie ma sprawy, młody.
Kurwa, ale wiatr znosi. Ała, to kurwa bolało. Orety, jestem naprawdę wysoko, mamo, boję się, teraz pożałuję, że nie wzięłam tego nadmuchiwanego stanika od mamy na urodziny, ale nie ma co, jest naprawdę niewygodny. Ej dzieciaki spadła, to jest tajna baza ochrony świata, zamknij się, to jest tajne. Ano rzeczywiście, a wy spierdalać mi stąd. No my też jesteśmy tajnymi agentami, to dajcie dokumenty. E, jakie? Nic nam nie dawano, to wypierdalać. Ej wyluzuj, jak nas wpuścisz, to moja siostra zrobi ci loda. Spierdalaj, nie będę robiła loda jakiemuś spoconemu, białemu murzynowi z odbytem na głowie. Już wolę dawać dupy Maciusiowi z klanu, on przypadkiem nie jedzie na kilometr kiszonym gównem. Ej, jak się tu dostałaś, wynocha kurwa. No chyba, że pójdziesz ze mną do sypialni. Ej pacanie, ona pójdzie ze mną, spierdalaj murzynie. Ty też jesteś murzynem. Czy wszyscy tu powariowali? Puść ją, nie widzisz jej stroju, to nie jest wróg idioto i odczepcie się od niej. Dziękuję panu, przed bramą są moi przyjaciele, czy może pan ich wpuścić? Nie ma sprawy. Ej, wpuśćcie tych gości. Musimy? Tak, kurwa musicie, no dobra. No dobra, wchodźcie małe skurwole, ale jak coś zepsujecie, to zabiję penisem.